Spotykamy się na terenach Grupy Przemysłowej Baltic w bardzo ciekawym momencie rynkowym. Powstała strategia rozwoju przemysłu offshore'owego, zaangażowania polskich firm. Mówi się czterdzieści procent w offshore dla polskich firm. Z waszego punktu widzenia, z pani rozeznania rynku, w jakiej kondycji jest polska gospodarka morska, firmy, które mogłyby pracować dla offshore'u? Czy te czterdzieści procent to jest realny udział w łańcuchach dostaw, oczywiście docelowo?
Dziękuję za to pytanie o local content, o uczestnictwie polskich firm w offshore. Mówimy dość długo. Cieszymy się z publikacji strategii. W tej strategii też aktywnie uczestniczyliśmy jako firma, grupa spółek, która ten potencjał w zakresie dostaw, polskich dostaw w łańcuchu, w łańcuchu dostaw dla offshore polskiego, a następnie światowego, jesteśmy bardzo zaangażowani. Oczywiście kwestia jest taka, jak liczymy te czterdzieści procent. I, i dyskusja na szeregu konferencji, na szeregu, szeregu gremiach trwa. My oceniamy, że tak, że jest to, jest to realny potencjał, który możemy wypełnić, natomiast żeby to się stało, musimy mieć aktywną politykę, aktywną działalność firm, które integrują się aktualnie, są zaangażowane mocno właśnie w budowanie i realizację strategii. Cieszymy się, że ona, tak jak powiedziałam, została opublikowana, jest, jest też przez decydentów mocno zauważona i jest duża wola, żeby, żeby została zrealizowana. Niezależnie od, od ogłoszonej strategii, te prace, prace w, w zakresie do możliwości i uczestnictwa polskich firm w łańcuchu dostaw trwają na poziomie Ministerstwa Ochrony Środowiska. Tam też aktualnie trwają prace nad weryfikacją porozumienia sektorowego w zakresie morskiej energetyki wiatrowej. Tam też my samodzielnie jako Grupa Przemysłowa Baltic, ale też reprezentowani przez Polską Izbę Morskiej Energetyki Wiatrowej, jak i też przez Polskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej, które no jest głównym tutaj, nazwijmy to patronem strategii, która została nie tak dawno ogłoszona. Bierzemy udział i, i staramy się, żeby nie było to tylko e, chcieństwo. To, co z naszej strony my pokazujemy jako firmy, nie tylko jako Grupa Przemysłowa Baltic, ale też firmy tutaj z Pomorza, z Gdyni, my jesteśmy w stanie wykazać realne możliwości i kompetencje, żeby te czterdzieści procent wypełnić.
Tutaj jest jeszcze jeden wątek. Mówimy o czterdziestu procentach local contentu w Polsce, ale bardzo często cały projekt offshore'u, cały rozwój w Unii Europejskiej postrzegany jest jako okazja do eksportu naszych usług. Jak uzyskamy specjalizację, będziemy no, budować farmy nie tylko na Bałtyku, w polskiej strefie, ale na przykład na Litwie możemy być równorzędnym, chociaż na pewno na razie mniejszym partnerem dla Duńczyków czy Niemców. Czy rzeczywiście ta wizja eksportowania naszych usług także w jakikolwiek sposób jest realna?
Uważamy, że tak, no, że to jest właśnie ten moment, w którym jesteśmy w stanie wejść na nieco wyższy poziom dostaw, czyli mówimy to o tier one, czyli o byciu nie tyle podwykonawcą, bo w tym jesteśmy już od dłuższego czasu. My jako Grupa Przemysłowa Baltic mamy w, w, w grupie spółki i tu spółkę Energomontaż Północ Gdynia, która konstrukcje stalowe dla energe- morskiej energetyki wiatrowej produkuje od dwa tysiące pierwszego, dwa tysiące drugiego roku, gdzie budowaliśmy nadbudówkę, jedną z części elementów właśnie trafostacji dla pierwszej w ogóle morskiej farmy wiatrowej. No tylko te lata pokazały to, że jako, jako wykonawcy, jako możemy być jedynie poddostawcami dużych takich graczy jak Ørsted, Duńczycy, Skandynawowie, jak i Deme, czy, czy też inne firmy. Dopiero na naszym rynku tutaj krajowym jesteśmy w stanie wejść na ten wyższy poziom, pokazać te umiejętności, zdobyć te umiejętności, bo oczywistym jest też to, że że samodzielnie firmy no, muszą, nie są w stanie tutaj dzisiaj, dzisiaj być samodzielnymi dostawcami. Musimy tutaj w ramach branży tworzyć współpracę, konsorcja i w ten sposób zbudować takie zaplecze, które, którym możemy być silnym graczem z, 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 z innymi, z innymi rynkowymi podmiotami, tak, które działają w offshore.
Mówi Pani bardzo dużo o współpracy. My mieliśmy takie przekonanie, trochę bardziej socjologiczne niż gospodarcze, że w Polsce czasami o zaufanie gospodarcze ciężko, ta współpraca nie rozwija się dobrze. Pani mówi, wielokrotnie użyła Pani słowa współpraca. Z dzisiejszego punktu widzenia, z punktu widzenia Waszej branży, jak wyglądają relacje z portami, z innymi podmiotami na rynku? Jest już świadomość tego, że razem jest łatwiej i można więcej?
Moim zdaniem w pełni, tak? Od maja poprzedniego roku, gdzie jako nowy zarząd rozpoczęliśmy pracę nad aktualizacją strategii, którą nasz właściciel, czyli Agencja Rozwoju Przemysłu, potwierdziła, zatwierdziła nam w grudniu ubiegłego roku. My wyraźnie wskazujemy na konieczność wręcz współdziałania, współpracy. Firmy nasze są na różnych poziomach zaangażowania w rynek i wejścia w W, w, w różne fazy, no w tej chwili dwie fazy budowy farm wiatrowych na Bałtyku. I z naszej perspektywy ta współpraca jest nieodzowna. Tak, dobrze wiemy, że, że, że firma Crist ma podpisany kontrakt z B C Wind na budowę no, w pełni wyposażonej trafostacji. No, jest to firma, która z tym projektem wystartowała wcześniej niż my. <laughs> I dziś, żebyśmy mogli uczestniczyć, no, jesteśmy tutaj po rozmowach, jesteśmy, mamy podpisane umowy intencyjne o współpracy, o konieczności współpracy tak naprawdę do tego, żeby, żeby ten nasz potencjał był silniejszy, bardziej widzialny. Mogę tylko potwierdzić, że to realizujemy również w praktyce.
Rozmawiamy o sytuacji na rynku, o tej współpracy rynkowej, a z punktu widzenia waszej grupy przemysłowej, ta strategia, inwestycje w offshore, pierwszy, drugi etap, co oznacza dla Grupy Przemysłowej Baltic?
Dla grupy przemysłowej Baltic oznacza to szansę na wejście w Tier jeden, tak? Czyli stanie się oferentem, a następnie wyko-, wykonawcą już na poziomie bezpośredniego dostawcy dla dewelopera. Dziś, tak jak powiedziałam, jesteśmy podwykonawcą, tak jak byliśmy w przypadku no, gigantycznego pierwszego projektu, bo Baltic Power, tak, ale to był jednak etap, w którym byliśmy dostawcą konstrukcji starowej e, em, dla stacji elektroenergetycznej, która e, była już wyposażana, mimo że była wyposażana tak naprawdę w komponenty polskie, była już wyposażona e, nie, nie przez nas, tak? My ten potencjał, my tą możliwość zidentyfikowaliśmy, określiliśmy sobie ścieżkę dojścia, w jaki sposób e, być tutaj e, w projektach jako, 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 jako ostateczny, jako ten finalny dostawca. Więc ten potencjał mamy zidentyfikowany, w, organizacyjnie trwają u nas prace i procesy w, pod egidą takiego zespołu, który nazywa się formalnie Zespołem do Spraw Strategii i wdrażania Transformacji, gdzie mamy szczegółowo określoną ścieżkę właśnie dojścia do, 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 do realizacji te, tego typu projektów.
Czy fakt, że te wielkie farmy wiatrowe na Bałtyku są realizowane z udziałem y, polskich firm, bo tam jest i P G E i Orlen, y, czy to oznacza, że łatwiej wam się rozmawia, że jest zrozumienie dla tych polskich aspiracji przemysłowych?
Z jednej strony tak, z drugiej strony nie. Dobrze wiemy, że z perspektywy deweloperów, gdzie projekty są finansowane w formule Project Finance, te, no one wymagają tego, żeby ten dostawca no, wykazał no, jak najniższą cenę, tak, i najwyższe kompetencje i do, dość duży track record, więc jest to na pewno wyzwanie, nie, nie, nie mamy tu skróconej ścieżki. Natomiast istotne jest to, że to wsparcie w, w postaci określonej strategii, która, tak jak powiedzieliśmy na początku, została ogłoszona, ona jest widziana i te instrumenty, które pozwolą nam dojść do tego planu, o którym mówię, poprzez różnego rodzaju instrumenty, które ta strategia przewiduje. W szczególności te, te, te instrumenty to są instrumenty finansowe, instrumenty gwarancyjne, zdecydowanie pomaga ze, ze względu na, na no jakby tutaj całokształt działania, nie sam fakt polskości de, dewelopera, bo myślę, że to też to, co, co jest ważne. No, deweloperzy nie tylko są tutaj narodowości polskiej i chociażby tak, taki przykład B C Winda pokazuje, że ta finalnie ta, ta polskość nie będzie jakby przeważającym czynnikiem do tego, żeby stać się, stać się tutaj wykonawcą Tier jeden.
Tutaj mamy konsorcja międzynarodowe z udziałem oczywiście tak. polskich podmiotów. A proszę powiedzieć już na koniec, jakiego typu inwestycje z Państwa punktu widzenia są potrzebne, czy w samej grupie przemysłowej, czy w ogóle w branży morskiej, stoczniowej, żeby te dość optymistyczne plany, o których mówimy, mogły się ziścić? I także, czy Grupa Przemysłowa Baltic planuje jakieś akwizycje na rynku, czy aktywność w sensie rozbudowy swojego własnego potencjału?
Tak, oczywiście, jeżeli chodzi o inwestycje infrastrukturalne, one są konieczne, tak? A park maszynowy, który jest, którym dysponujemy, no wymaga, wymaga unowocześniania, wymaga wprowadzenia maszyn, które pozwoliłyby nam na bardziej, bardziej
Efektywne?
efektywną, tak może, tak szukałam właściwego słowa, ale, ale myślę, że wszyscy wiemy, o, o, o czym mówię, tak. I tutaj w tym zakresie no, potrzebne nam jest finansowanie, nie tylko finansowanie w, tak, gdzie, gdzie my je pozyskujemy w ramach inwestycji od właściciela, ale też poszukujemy tych środków z rynku, gdzie, gdzie staramy się, w tej chwili jesteśmy w procesach rozpatrywania wniosków przez N C B I R, chociażby właśnie w kontekście budowy parku maszynowego dla linii produkcyjnych, dla w pełni wyposażonych trafostacji.
A proszę powiedzieć, czy pod względem korporacyjnym planujecie Państwo inwestycje kapitałowe, budowanie szerszego łańcucha w ramach całej grupy, czy na tę chwilę skupiacie się właśnie na inwestycjach w to, co już jest waszym zasobem?
My jesteśmy otwarci tutaj na współpracę i inwestycje kapitałowe z potencjalnymi inwestorami, dużymi graczami, którzy chcieliby wejść z nami w, we współpracę i no tu nie, nie ukrywamy, że, że, że mamy, budujemy um, alianse właśnie zagraniczne, stąd też nasza obecność na największych targach offshore'owych w Kopenhadze organizowanych przez Wind Europe. Nie tylko rozmowy, ale też już pogłębione rozmowy właśnie o możliwościach strategicznych tutaj aliansów. Resztę pozostawiam <laughs> tajemnicy negocjacji biznesowych. My też aktywnie w ramach, jak okazuje się, <laughs> spójnej polityki, w spójności z polityką państwa też realizujemy, jesteśmy w, w etapie przygotow-, w etapie przygotowawczym w zakresie energetyki jądrowej. Mamy tutaj, jesteśmy na liście dostawców dla Westinghouse'a, więc z naszej perspektywy to też jest pewien, pewien produkt referencyjny, bo no zdobycie, posiadanie kompetencji na, na takim poziomie no pokazuje te, te kompetencje, które w offshore też, też, też są potrzebne i, i, i dają, i dają możliwość tutaj no, zbudowania wysoko, wysoko wykwalifikowanej kadry no, w tak skomplikowanych procesach, gdzie nie chcemy być tylko dostawcami konstrukcji stalowych.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.